Rybę idę to wylać.
Kiedy czajnik będzie online.
Mleko się źle spieniło. Jak ci smakuje kawa?
Ale tam mleka nie ma.
<laughs> Jak ci smakuje?
Tam jest woda z proszkiem.
Jak ci smakuje kawa? No trochę kwaśna. Mamo, co było w tym czajniku? Kwasek cytrynowy.
A umrę po tym?
A umrę? Ja umiem. Nie no, powinienem już umrzeć.
<laughs> Nie no, bez sensu.
O, no jedzie.
Au.
Aaaa! Suj, o. Co jest? Czemu typ na tym Nunu w ogóle, kurwa, był w środku wieży ultował? Nunu był wieżą. Jezus Maria.
Ja pierdolę, kurwa, Damian.
Jaka burza.
Litości, my nawet słyszymy, jak ty ślinę przełykasz, a co dopiero, kurwa, kaszlnięcie z 2 centymetrów.
Zapomniałem odsunąć mikrofon.
Ja pierdolę, moje uszy. My life be like ooh,
My life be like. Ua, u. Ja będę darł pizdę. <laughs> Co się dzieje? Ale mieczora złamałem. O, ale go wyjebało! O. Mama do mnie dzwoni pewnie, żebym był cicho. Halo?
Tak, synu, żebyś był cicho.
<laughs>
I bądź cicho i przymknij drzwi. Ty tak huczy, że ja spać nie mogę.
Dobrze, mamo, ja ciebie też kocham.
Tak,
Dobra, wszyscy przymknąć mordę. Nikola, powiedz uwu. Nie było. Kurwa, słychać. Musimy to powtórzyć, ponieważ nie jesteśmy usatysfakcjonowani tym.
To jest jakiś Coś?
Ale mi dobrze poszło.
Ja jeszcze o tym nie wiem.
Ponieważ nie ma. Po prostu to zrób jeszcze raz. Do mikrofonu. Włóż mikrofon do mordy.
Głośno, wyraźnie.
Więc wszyscy cicho. 3, 4.
Uwu.
To Naruto chyba, nie?
Tak, właśnie wpisałem.
A, podniosłem ją, ja nie. <laughs> Podniosłem. O kurwa, to tak to działa? Ja pierdolę.
On nie wie. Przecież Damian nie ma pojęcia, jak ta postać działa.
Ja nie wiedziałem, że tak szybko się podnosi to.
Nie daj się, pamiętaj, Damian, pamiętaj, że prezydent się nie boi.
Jakim się wypowiadasz o Damianie? Właśnie, Damian, masz taką władzę, że możesz go ściąć, nie bój się.
Zabiorę wieżę ze sobą.
Government dies.
Ej, trzeba nową elekcję zrobić. Wybieramy nowego prezydenta.
Government dies. Live on stream.
A.
Tell me something your mom doesn't know.
Proszę powiedz, że to nagrałeś.
My life be like
No, spłoń.
No nie, no jeszcze na Głowackiego gram, no ja
Jezu.
I ty mnie zabijesz.
Nie ma szans, nie wygram tego.
Co to jest w ogóle za czempion? To jest Eliska?
<laughs> Eliska, ale ja nie wiedziałem, że to tak... <laughs> Co się dzieje?
Co ona robi?
Zrobiła 10 razy recasta, ej.
Pukcą!
Jak ona działa w ogóle? Pierwszy raz ją widzę w grze.
Recasty robi, no. My posiadamy Wiktor Giga Chat Robocior. Generalnie laserki giga spoko. Karthus, Pan Śmierci i Jereczka na wszystkich. Illaoi, Tęga Baba. Lucian. Światło. Au. N. <laughs> Viego. Kochanka przejmowanie. Oni posiadają Mag, Czarnoksiężnik, Teleportacja, najmniejsze win ratio. Pike, Postrach Aramów, Serafin, Jin, Wirtualizacja, Czterostrzałowiec.
Czterostrzałowiec.
Ezreal. Dobijaczka z RK.
Co to jest jakaś kurwa prezentacja bohaterów League of Legends Aram version czy co?
Kurwa, mam 1500 kalorii, kurwa. Z czego ja to
Dopiero czy jeszcze?
Jeszcze.
Kurwa, to ja już ojebałem. Definitywnie za mało.
Pizda.
Podsumowane.
O.
O. Jack Action.
Cisowianka Berla.
Cisowianka Berla.
Cybek.
Ja.
Wow.
To ta nadzieja.
O, a zamknij mordę.
Bez flesza jest, no.
Nice, teraz pa. Nice.
A to myślałem, że ty lecisz.
No wiesz, chciałem. Bardzo spamowałem przycisk lecenia.
No bo jak to weszłam, to jakoś tak nie...
Czekaj, muszę cię podgłośnić.
Sprawdzić krzaki.
Natchnienie dostałam i zaczęłam robić folder na DTP.
Widzisz, Widzisz, mówiłem wejść na Discorda.
Obrzydliwe.
Nie ma za co.
A ja mam zupełnie odwrotnie. Jak siedzę na Discordzie, to nie potrafię się skupić. A zawsze siedzę.
Aha.
4.
No! Co jest z tobą nie tak? U. No, no. Co się odje... No co tu się dzieje?
Po pierwsze, niewidzialne. Jak ty nawet tego nie trafiłeś? Ten tam wleciał w... No ja dostaję
Ja wleciałem po dwa Dark Harvesty, tak?
O, co tu się dzieje?
Nie umrzesz dzisiaj, Mati.
My legend. O, coś!
Możesz ich zaskoczyć, go. Podwójny speed.
Limo, stary.
O kurwa, zdodżowała ty. Mam drugie W, mam drugie W. Ej, odkryli moją tajemnicę. Nie biją chyba za.
Co tam się dzieje?
To Renata.
Live. Renata i Darius na 5 stakach sobie biega. Hej Patryk! Dobra, wierzyłem w ciebie zawsze.
Co tu się stało? 2 na 5.
Mam.
Pomocuj. Ulala.
No, mogę do tego dojść?
Ja... Wyszedł jeszcze z tego.
Próbowałem tylko dojść.
<laughs> Chodzić?
Ja nie wiem, co powiedzieć, trochę mnie zamurowało.
Yo.
<laughs> Mnie też trochę zamurowało.
Ale to było.
Tak to jest, jak się nie gra w ligę, tylko nie wiem, wychodzi się z domu na przykład.
Jakieś projekty robi.
Projekty jakieś się robi.
O, może jest opcja?
Ulala.
O kurde!
No, żyję!
A nie, bo zamknął mnie pulcie.
Jak to siadło?
Au.
Nie mam pojęcia.
O!
Nice.
To jest taki w busie nie da kliknąć.
Zajebałem pętę.
Nice, dzięki.
Spoko.
Też cię lubię bardzo.
Dobra, bo ja dalej nie ogarnąłem, jaki ja jestem, kim ja jestem. Co to za kolor? Damian.
Zaraz ci powiem.
Googluj.
Ty jesteś aseksual, no.
Ty jesteś aseksualny.
Czyli?
Zaraz ci powiem twoją orientację.
Że nie podoba mi się ani jedno, ani drugie?
Cię nie interesuje. Tak.
Nikt mnie nie interesuje. Dobrze, że jesteś nikim!
Nie podobał się ani jednemu, ani drugiemu.
Dobrze, że Damian jest nikim. Tak jest.
Jak to nie jest? Ja jestem kimś. Ja jestem lesbijką, nie widzisz?
Damian?
<laughs> Żryj tą tęczę.
Ja pierdolę jak tęczowo. A wy co jesteście? We dwóch.
Oni są bi.
My jesteśmy bi.
Be or not to be, kurwa.
I ten raz dziewczynka, raz chłopaczek.
<laughs> Ja jestem raz dziewczynka. Ja jestem raz dziewczynka, raz dziewczynka.
Daleka droga do domu.
And I'm in fucking...
Co?
Nie wiem.
Co?
Szatan go obleciał na chwilę.
Coś ty powiedział?
Halo? Daleka droga. Gdzie jest mój rapid fire?
Nie mogę. Ała. Lee.
Where are you from? Poland. Kurwa?
Exactly.
Exactly.
<laughs> Ale z takim spokojem. Kurwa? Exactly.
No i sekunda do Godrinkera i walcz, skurwysynie, teraz do końca, wow, jeszcze ci pokażę. O!
O!
Chciałem dać im jakieś szanse, Mati.
Ale to clean było.
No zawalcz.
Lima Oscarimo.
Lima, Oscar Lee.
Lima, Oscar Lima.
Nie ma Syndry.
A to let's go, nie?
Let's go.
<laughs>
<laughs>
Co?
Cybek.
Yes.
Cybek.
Kebyc.
Cybek.
Widziałem tę sytuację.
O!
Na innym timeline nie trafiłeś tego.
Abuk. Jakub?
W innym timeline'ie?
No, stali minimalnie dalej.
Bukaj.
Tak, a jutro na koncercie będziesz udawać fana.
No.
Nie, będę bujał do muzyki.
Ja nie znam ani jednej piosenki.
Ja też nie znam.
Dosłownie nie jednej. Nawet tej, co nie wiem, jakaś popularna jest, to nie.
Mam ją!
<laughs> Mam ją!
Chyba nie chcemy.
Dobra, lecę.
Vlad, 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 Vlad. Dobra.
Ale wleciane było.
Matko Boska, powinni to dać do słownika języka polskiego.
Lecę.
Lecę cypka. Instant wpierdol w odcinku.
Czemu ty masz na Malzaharze Hail of Blade?
Ej, ja mam erkę już.
<laughs> Co?
Co? <laughs>
No, bo było blisko Dark Harvesta, to wziąłem.
Albo ty coś odczuł. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, ze mną idzie pić Dawid.
Jebło.
Co więcej mówić? Chodzę, wstaję, wychodzę.
No jebło to jebło. Jebło to jebło, na chuj drążyć temat.
No właśnie, bo Dawid też ma ją ubierać, ja też ją ubieram, także.
Ja powiem tak, jeżeli pójdziemy do Gaby, no to ja je tam przebieram od razu.
Nie. Ja na 89%. W sensie, no, żeby się po 16 już tak ogarnął, bo będziemy gdzieś tak. No, planowo.
Dobra. Tak, żebyśmy byli 16:30 u chłopaków, proponuję.
No, coś takiego. Ja zdążę zjeść ryż z truskawkami w tym czasie.
Która jeszcze raz?
16:30, nie? Czy później, czy 17?
No może być 16:30.
Pakuję walizkę.
Dobra, Tomek, daj mi swój adres. Dobra, teraz możesz chwilę mnie zostawić w sumie. Ja będę miał ciężko nadal, bo to dla Darius, ale już nie będę miał problemu z braniem sobie minionków.
Uderz!
Tak. Jest.
Nice, Mati.
Diana schodzi, Diana schodzi, uważajcie.
Diana też, Diana też, no.
Mogę zejść później.
To
Schodzę jak coś.
Co to za dasza ona ma?
Powoli. Ona ma 4 dasze w każdą stronę i może resetować.
Darius schodzi do mida.
Kurwa, nie doleciało to?
Darius nam idzie.
Nice.
Chodzi w kółko, nie trafiają.
Ale dżukowane Gdybym miał Galeforce'a 2 sekundy wcześniej. Co na ulty właśnie. Bez asyst jeszcze.
Ja mam ulta, ja mam ulta.
Siema.
Kurwa, bo ja jak mam W włączony, to biję ten Nexus przypadkiem. O kurwa. Damian przeprowadza.
Lecimy.
Zrespił się inhibitor, patrz.
Co się stało? Co?
Another, bo.
Coś mnie przesunęło.
Nie ma za
Co się stało? Coś się.
And another one.
Objection.
My
My dog step on a bee.
My bee step on a dog.
My dog step on a bee.
My bee step on my dog.
Dobranoc.
Jak to Dawid mówił, punkty stylu zostały zebrane. Punkty stylu. Po co komu ultimate kończący? Nie wiem, coś go wzięło, zabiło. Nie rozumiem.
Ja lecę.
Cześć, cześć.
Dobranoc.